Witam. Jedziemy na kolejną giełdę kolekcjonerską. Po drodze rzut oka na jeszcze zielonkawe kłosy i łany zboża. A na miejscu wiadomo. Tym razem wybraliśmy się dużo wcześniej. Jest wygodne miejsce parkingowe i jeszcze stosunkowo chłodno. A pierwsza rzecz, która zwróciła moją uwagę, ta oto waliza. Zaczęły się wakacje, nasze wyjazdy i odwieczna potrzeba spakowania wielkiej lub mniejszej ilości precjozów. I taka odpowiedź <laughs> rynku na nasze wszelakie potrzeby. A propos potrzeb, zastępczy papier toaletowy. Takie kuriozum z lat siedemdziesiątych, nie zwróciłam uwagi, może nawet sześćdziesiątych. Przeróżne torby, kufry, walizy, sakwojaże, no a teraz plecaki, a walizy z różnych tworzyw, szyfrowane, nieszyfrowane, zamykane kiedyś na skórzany pasek obejmujący całą torbę zbyt pękatą. Różne były historie, łącznie z kuframi. Zabierano w podróż kufry z zawartością. Tutaj ten komplet zielonych naczyń aptecznych pan wycenił na osiemdziesiąt złotych, ale przyznacie, że fascynuje głębią zieleni. Te piękne kufry wypłynęły na giełdzie tutaj na terenie Lublina po raz pierwszy. Widywałam je owszem, takie stare kufry produkowane na Lubelszczyźnie, tak zwane wianowe kufry, zdobione ręcznie przez właścicieli albo producenta w kwiaty, we wzory z, z brązów beż, w jasny brąz przechodzące.
Bardzo ładne. Nigdy tego nie wrzuciłem. Jednego gościa tylko wyczaiłem na Allegro, który tym handluje.
Natomiast tutaj bardzo piękne inkrustacje i, i rzeźbione wieka. Pan otwierał dla nas te kufry, pachniały świeżym drewnem. Wydaje mi się, że no nie były zbyt dawno wykonane i bardzo ładnie przechowywane, bez śladów pleśni, kornika, wyjątkowe. Aż mnie zaskoczyło, że przyjechał na giełdę z taką wielką ilością jednak gabarytowych mebli. No i moja wieczna pasja, odważniki. Po prostu nie jestem w stanie przejść obok odważników, nie popatrzywszy na kilka z nich.
Takie z wierceniem od razu i
Mam ich sporą ilość w domu, oczywiście tych takich najdrobniejszych, od różnych producentów z różnych krajów, kubełkowe, niekubełkowe, przeróżne.
zużycie.
Nie będę się już o nich wypowiadać, bo wiem, że jest to rzadka pasja i niewielu musi interesować, ale jak widać odważniki były
Tak mówię, do, dobra sprawa to jest coś zrobić do, do tego parę metrów.
Co jakiś czas wyważane, są ślady po dokonywanych kontrolach. No jest giełda, są znajomi, są piękne rzeczy. Jest oczywiście gorąco, ale bardzo mnie e, cieszy, że pojawiły się miski z wodą dla zwierząt, że są miejsca zacienione, a nawet w niedalekiej e, odległości kurtyny wodne, także troszkę schłodzona jest ta bezpośrednia powierzchnia, na której spędzamy jednak kilka do kilkunastu godzin w przypadku sprzedawców. No i radia, takie meble w wielu domach obecne, ale obok, po prawej stronie, sapereczki. Saperki stare, chyba wojskowe. Zresztą tak nam się kojarzą, że, że to taki, takie narzędzie saperów, przydatne w okopach. Podobno saperką nawet można było walczyć wręcz w razie konieczności, ale mnie interesuje ze względu na to, że kompletuję sobie wyposażenie do wakacyjnych poszukiwań. I dobrze jest mieć wiele przedmiotów przy sobie, niemniej każdy z nich to jest jakaś przestrzeń i waga i trzeba ją dobrze skomponować, żeby nie czuć się niezgrabnie, ociężale w różnym terenie. Mam pierwszy taki do wprawek wykrywacz, który otrzymałam niedawno w prezencie od moich dzieci i za jego przyczyną doznałam pewnego <laughs> poznawczego szoku. Otóż testując go wokół domu, wykazywał wszechobecną obecność kruszyn złota. W krótkim czasie okazało się jednak, że nie złota, a aluminium. Niemniej <laughs> pięć minut dreszczyków emocji doświadczyłam.
Tematu?
To ja wczoraj popędziłam, osiem stów dostałam mandatu, no.
Różne pasje, różne pasje ludzi łączą tutaj na tej giełdzie i możliwości wymiany poglądów, doświadczeń, a czasami po prostu rozmów. Rozmawiałam właśnie z panem, który bardzo pięknie mi opowiadał o różnych umiejętnościach, które nie były mu w życiu obce, bo w rodzinie miał kowali, więc obserwował i wielu rzeczy się nauczył.
bo obserwował, miał otwarty umysł, obserwował proces wypieku i kiedy przyszło mu y, znaleźć się gdzieś w obszarze podbiegunowym, podbiegunowym, tak, na jakiejś tam misji był w obsłudze technicznej takiej stacji badawczej, to mimo wydawałoby się niesprzyjających warunków bardzo pięknie sobie tam dawał radę z wypiekiem świeżego chleba, bo znał
To już teraz rzadkość. Można? Tak?
A to radio?
jego
Tak.
Może pani kupi?
potrzeby,
Niedrogo.
potrzeby ciepła, potrzeby wytworzenia na początek matki z drożdży i mąki. Fajnie jest tak, o tutaj pan pokazuje mi bardzo piękne wyroby z drewna, a nawet pokusił się o wyroby jubilerskie.
Tu staram się coś takiego, coś wymyślić. Najbardziej to mi z tego, znaczy ten, ten barok.
No po prostu otwarty umysł, sprawne ręce, złota rączka.
Ja lubię, jeżeli barok jest, wie pani, czyli liść podebrany.
Aha.
To jest takie, wiesz, już wie pani, wypada tak jak trudno, nikt mi nie powie, że o, to C N C robiła maszyna, komputer.
Bardzo piękne oprawy, drewniane oprawy barometrów, zegarów, oczywiście współczesnych urządzeń, do których sam przygotowuje
Nie, proszę pani, on tego nie zrobi. Są pewne takie czy inne rzeczy. No. I jeżeli mam dobry mechanizm, to zawsze go wpasuję, bo to są dzisiaj współczesne te
nie z gotowych elementów, ale
Tak.
mechanizmy.
z przez siebie wykonanych elementów oprawy. Te liście bardzo często bywają pełne drewna w środku, natomiast u niego są wyrzeźbione, są takie bardziej przestrzenne.
Taje. Każdy ma swój jakiś znak. Jeden ma znamię na plecach albo gdzie indziej. Dosyć miły. I na, na prezenty, dużo na prezenty tego ludzie brali.
Mogłabym, no, mogłabym długo rozmawiać z
Znaczy tacy, wie pani, których na to
No bardzo.
takimi pasjonatami.
stać, no.
Mnie to ogromnie fascynuje,
Bo to takie miłe jest. No.
To ja- jak pan ceni, jeśli można wiedzieć?
że
Trzy i pół stówy do zapłacenia, o zatem.
Aha.
w jednym umyśle, w jednym człowieku tyle umiejętności i tyle zainteresowań.
Nie kupi w żadnym sklepie tego. Generał chodzi i szuka, nie wie co kupić. Mechanikiem zresztą studia mam skończone w tej materii, także wszystko mogłem sobie tak skojarzyć.
To jest właśnie ten przez pana wykonany
A jeszcze tak kojarzyłem, że mój dziadek był kowalem i ja od małego zawsze tam patrzyłem, co robi.
sygnet.
Mówię, tego faceta też co robi.
Lubię zielone kamienie, ale nie jestem miłośnikiem, miłośniczką sygnetów.
Ja bym dzisiaj zdał egzamin mistrzowski na
Niemniej ten przyciąga uwagę. No i odważniki, odważniki. I kolejne walizy. Całe pokolenia walczy, <laughs> walczyły z ograniczonością, ograniczoną przestrzenią w tych walizach. Nie mogę oderwać wzroku od tych skrzyń.
I jeden z najstarszych telewizorów.
Zadzwonię do ciebie, jak już będę miał iść, powiedzmy, w stronę samochodu.
Dobrze, mistrzu?
Sapereczki składane i takie troszkę dawniejsze, jeszcze w, z drewnianą rączką. Teraz przeważnie też rączki są drewniane, choć zdarzają się również i metalowe, a nawet i plastikowe w niektórych wydaniach dokręcane. No, pewnie też swoje funkcje spełniają.
Tu jest imię, nazwisko i polski plater. Jest. Ale ja do tego nie dochodzę.
Jak się pani udało nazbierać tyle fajek? Też...
O, proszę panią, to to już jest ostatek. Myśmy mieli tego, no może ze dwie setki, bo mieliśmy takiego palacza, a nie przychodzi do nas.
Łe. Aha.
Ścianę miał sfotografowaną i całą w fajkach miał. I jedną taką wielką, a później, a drugiej.
Aha. Mam wyłączony aparat. Jezu, chyba się wyłącza.
A coś się dzieje tutaj, bo dlatego, że trochę gorąco jest.
Filmuję, wyjmuję, pokazuję.
No, to też taka, to tak jak wiśniowy kolor wygląda. Albo jakieś egzotyczne drzewo, bo może jej...
E, proszę panią, e,
A on nie przychodzi do nas już prawie z pół roku, można powiedzieć, i martwimy się. Nie wiemy, czy coś może złego, czy może, bo ma siostrę gdzieś daleko, czy może siostra go zabrała, że...
czy to nie ta... Mhm.
A on rowerem przyjeżdżał do nas.
Aha.
Żegnam się.
Proszę panią, wierszyk Brzoźca zamówione z jakiejś tam wiśni.
Ja dziś upolowałam cztery monety, jedną butelkę. Jestem usatysfakcjonowana.